Okej, a więc ostatnie spojrzenie na okolice i machamy mięskiem. A więc siemanko, ja jestem Rayman, a to jest oczywiście Minecraft Hardcore. Po krótszym namyśle stwierdziłem, że ta okolica nie jest dla mnie. Po prostu nie odpowiada mi kolor trawy przede wszystkim, ale tudzież to, że ta góra po drugiej stronie wygląda po prostu nieciekawie. Przynajmniej dla mnie. Możecie się z tym nie zgodzić, no ale cóż. Może obejdę teraz kawałek i pokażę wam, jak to wygląda z tyłu. Po prostu, no, takie coś. Nie wiem, w sumie chyba to pokazywałem nawet ten tył. I wtedy twierdziłem, że mi się podoba, ale jednak przeszło mi. <clears throat> Tak, no nie wiem, nie ma czegoś takiego, czego ja poszukuję. Chociaż tamte tereny wyglądają całkiem spoko. Ale tamte też są fajne. Chodzi mi powiedzmy o dolinę, jakby, w której będzie przedzierała się woda. Po jednej stronie będzie moje mieszkanko, czy tam domek, czy jak zwał, tak zwał. A po drugiej stronie byłoby wtedy, byłyby, nie wiem, farmy, jakaś hodowla zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Po prostu miałem taką wizję, jeżeli mogę to tak nazwać. I teraz będę szukał takiej okolicy po prostu. Przypomniały mi się stare, dawne czasy na becie 1.7.3, kiedy to wszystko... Kiedy moim zdaniem rendering był ładniejszy, bo teraz te tereny wyglądają inaczej. Wtedy było jednak chyba fajniej pod tym względem. Mamy trochę owieczek, ale ja już mam łóżko zrobione? Mam łóżko zrobionego, ej. Przydałoby się ściąć trochę owiec. Ale o, widzicie, opłacało się jednak odejść. <laughs> Chyba że jeszcze będzie taki pomysł, żeby tą wioskę przerobić. Też zawsze, zawsze coś. What the fuck? Kury na dachu, całkiem spoko. Też nie, za dużo bym chyba miał roboty. Patrzcie, jak to wygląda. Ciekawie. Ale może spotkamy kogoś. Nie wiem, tam jakby ktoś szedł. Zaraz się rozejrzę. O, jest trochę wieśniaczków. O, patrzcie. Kartofle. Czy tam, nie wiem. Czekajcie, kartofle, czyli ziemniaki i marchewki są. Tylko pytanie, co jest co. I pytanie, co ja mogę wywalić. <laughs> Wow, fajna książeczka. Panie dzieju, czarodzieju. Mamy trochę dyni. Mamy wyrwę. Ale mamy książeczki. Czekajcie, on chciał szmaragd i książeczkę niestety. A niestety szmaragdu nie mam. Na pewno to mogę wywalić. To mi się nie przyda za bardzo. Mógłbym to przepalić? Albo mógłbym przerobić coś na deski.
Dobra, w sumie zaraz się zobaczy. Ty co byś chciał? Ty byś chciał to za to. To mi się nie opłaca nawet, gdybym chciał takie coś zrobić. Uderzyłem kolesia. Zbierzmy może trochę marchewek. Tyle, ile się da. A to chyba będą ziemniaki? Nie, to będą ziemniaki, to będą ziemniaki, dobra. Po prostu chodzi mi o to, żeby je potem posadzić. Nie wiem, jak się sadzi ziemniaki w sumie. Ale dobra, to mi się nie przyda z tego wszystkiego. Ty mi się nie przydasz. Najmniej mi się przydasz. Weźmy za to ziemniaki. I spróbujmy w sumie posadzić coś. No dobra, tak się sadzi. Czyli całkiem spoko. Teraz wracasz na miejsce ty. <clears throat> I co? Czyli idziemy szukać dalej? Bo nie, niestety ta wioska nie przypadła mi do gustu. W sumie wątpię, żeby komukolwiek przypadła taka wioska do gustu. Ale jeszcze jest jedno ważne miejsce, które wypadałoby tutaj znaleźć. Bo można znaleźć diaksy nawet. A fuck. Rosyjska budowlanka, super. Mam trochę cobblestone'a, może to wykorzystam. No wypierdzielaj, panie. Ty to byś chciał? O, miałem 3 tylko. Ty nie, wy wszystko dużo, dużo chcecie. Spadłeś. Tu jest wejście, dobra. A ty byś chciał zboża. W sumie zboże by mi się opłacało wymienić. I wtedy bym miał tą fajną książeczkę. Tutaj taki hełmik. Tutaj świnie. Tu jest właśnie ten od pancza, dobra. Nie wiem, nie ma tego... <clears throat> Nie ma domku kowala. Niestety. A domek kowala to jest to, co wypada znaleźć w każdej wiosce. Jakieś koordy? Szybki screen na koordy. Dziękuję bardzo. I co? My lecimy dalej, myślę. Ale warto zapamiętać, że to jest wioska. Jak się znajdzie szmaragdy, to można przyjść z nimi pohandlować. Okej, mamy kwiatków trochę, mamy drzewa i mamy trawę fajniejszą. Chodzi mi też o trawę, bo tamta trawa była taka sucha, a tu jest zielona. Jednak przyjemniejsze jest to dla oka. Zwłaszcza, że mam nadzieję, że ta seria będzie się trochę ciągnęła. No chyba, żebym teraz wpadł do lawy. To już byłoby nieciekawie. Kociołek nie nabiorę lawy niestety. Weźmy może łuk tutaj. To tutaj. Jezu, jaki mam burdel. Ciebie weźmy tutaj, siekierko. Okej. A weźmy nożyce tutaj. Wszystko, co się przyda, wezmę na szybkie wyszukiwanie.
<clears throat> Mamy trochę żelaza, więc moglibyśmy zrobić całą zbroję żelazną. Ale z tym można jeszcze trochę poczekać. Zwłaszcza, że póki co rozglądam się po okolicy. Znaczy, póki co szukam miejsca, żeby później rozglądać się po okolicy. Bo teraz tutaj nic nie ma ciekawego. Czyli możecie się nastawić na to, że do końca odcinka będę łaził bez celu. Znaczy, no nie, będę miał cel. O, takie coś, tylko że większe i ładniejsze. Takiego czegoś będę szukał. Mamy dżunglę i bagno. Na tym świecie się trochę często to powtarza. Ten motyw dżungli i bagna cały czas. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy mam się martwić. Ale w sumie skoro jesteśmy już w dżungli... A może grzybki zabiorę. Grzybków nigdy nie za dużo. W sumie słyszałem ostatnio, że grzybków nie można rozrastać, czyli sobie w sumie psuło mój pomysł na bazę. Ale nie wiem, muszę się sam przekonać, a jeszcze nie sprawdzałem tego. A wiem to z w sumie niepewnego źródła, którym jest Birna. <coughs> Tak, dobra. Idźmy, idźmy, szukajmy. Szukajmy miejsca na osiedlenie się. Oh yeah. <clears throat> Sucha pustynia, suche bagno. <clears throat> I suchy teren. Jezu, ale mnie gardło coś naparza. No było tak dobrze. Się dobra, zmrok się zaczyna. Zmrok idzie w sumie. <clears throat> Noc idzie, o. Tego mi wyrazu brakowało. Mogę sobie posprintować. 31 pork chopów pieczonych to jednak jest w miarę dobrze. O, tam mamy jakieś drzewka. Może coś znajdę. I w sumie można by już zacząć wtedy budowę prowizorycznej bazy. Kolejna wioska, co jest? Ale ta w sumie jest lepsza, w tej zostanę na noc. Dobra. <clears throat> I jest to, czego szukałem. Mamy dwa piecyki, można coś przepalić w sumie. Gdybym coś miał. O tak, to jest to. Zostajemy tutaj w tej wiosce na chwilę. Na tą jedną noc chociaż. Dobra, jakiś... Oh fuck. To jest hardcore, oni drzwi będą rozbijać, dlatego pomogę mieszkańcom. W sumie powinno być tak, że jeżeli im pomogę, to mi dadzą później jakieś itemy. I tamtą wioskę zostawiłem na pastwę losu. Jak ja jestem miły. No dobra, czyli co? Bawimy się w... Fuck. Bawimy się w obronę wioski, co? Fuck you! Boż kurde, ale mnie wyrzucił.
<clears throat> Dobra, oni się chowają. A ty jesteś bezpieczny. Ty się nie masz co martwić. Ten domek jest niebezpieczny, chyba że ktoś pójdzie na dach, ale wy o tym nie myślicie. W sumie największą przysługę wyświadczyłbym wam, gdybym poszedł spać, taka prawda jest. <laughs> Ale... No ale nie wiem. W sumie daliście mi nawet fajne itemy. Z tego. U kowala. Tylko że niestety nie mam ich jak zabrać. Nie wiem. Tyle ile mogę, to postaram się dopełnić. Ale nic nie mogę. Peszek. Czyli dobra, mamy taką możliwość. Zostawimy to, to, patyki. Weźmiemy, kurde. Ciężko mi się zastanowić nad tym, co wziąć. Co by było najprzydatniejsze, może tak. Chlebek. Jedzonka nigdy za dużo. Miecz. Jedne spodnie? Nie. Spodnie, spodnie chyba, co? Dobra, weźmy te spodnie. Cholera. O drzewo się nie muszę martwić, bo zostawiłem sobie praktycznie kilka staków desek. Jakby to przeliczyć. I mam po każdym rodzaju jednej sadzonki. Więc będę mógł wszystko tam zrobić później. No cóż, weźmiemy chyba badyle. Chyba że ten kilof by zostawić. No bo dobra, wezmę tak jak mam już. Chyba że będę mógł u nich coś sprzedać. No ale wątpię właśnie. Nie ma nic ciekawego. Nie mogą nic ciekawego zaoferować. Czyli mogę iść tylko iść dalej. A ty co mi dasz? Dobra, takie coś mi dacie. Czyli mogę iść tylko dalej. <clears throat> Chyba będzie Tak, to będzie najbardziej rozważny pomysł, biorąc pod uwagę to, że jest noc, pada i w sumie w każdej chwili może mnie pierdzielnąć piorun. No ale kto by się tym przejmował? Na pewno nie. <laughs> Fuck! Tycznie, on jest mocny. Zdejmę cię z łuku, szmato! Raz. Fuck. Dwa. Trzy. Cztery. Yeah, baby! Co z ciebie wypadło? Trochę expa. Tylko i strzały. Wow, a miał enchant łuk i enchant kask. W sumie szkoda, że nie wypada to, co mają ubrane. Źle przemyślane. Ale dobra, idziemy. Nie ma co tego patrzeć za siebie. Szkielet jest, możemy go zabić. Zawsze trochę strzał się przyda. Wezmę kości. Przerobię je tak i dobra, idziemy.
W sumie i tak nic innego z kości nie ma co robić. Możemy się pobawić tobą. I szkieletami. Dwa. Fuck! Nie, jednak stąd idę. <laughs> Nie bawię się. Ja się tak nie bawię! Cholera, pustynia, jeszcze lepiej. No ale dobra, przynajmniej jest sucho. Ale jest większy respawn potworków. Z tego co, nie wiem, wiem dobrze. Tak mi... O! Ej, co jest? Trzecia wioska z rzędu? <laughs> Ciekawe, ale w tej chyba zostanę na chwilę dłużej. Jak tam moje wygląda ubranie? Dobrze. Nie będę mówić, że ze wsi przyszedłem. Wow! Ty mocny jesteś, człowieku. W sumie zombiaku. Ej, co ty taki Fuck. Co ty taki szybko strzelny, co? O, dobra, jeden drugi odszczepnął. Plus dla mnie. Te zombiaki są mocne. Plus dla nich. Ten ma w ręku drzwi. Plus dla niego. Ten jest cały enchantowany. Fuck, za mną jest wszystko. Cholera jasna. Idę się schować. Domek kowala, ale nie ma drzwi, niestety. Cześć, pobronię was, co? 11 książek. W sumie stąd bym mógł wyczesnąć te książki. Hello, motherfucker! Can I help you? Giń, pająku, kurde! Teraz wy, zombiaki. Jeden po drugim. Lecisz. Ty wziąłeś drzwi, szmato. Ty giniesz, szmato. Jestem Rayman, szmato. No i cóż, co mogę powiedzieć? W tym miejscu miałem wypadek pewien, mały. A mianowicie taki, że wyłączyło mi się audio. Wyłączyło mi się audio, bo wywaliło mnie na pulpit, a ja głupi nie zauważyłem tego. I myślałem, że cały czas tamtego. A zjarzyłem się dopiero gdzieś potem, kiedy spostrzegłem to, że cyferki od licznika czasu, który miałem tam powiedzmy jakiś prowizoryczny, przestały się przewijać w tym programie i co jest teraz? Ale całe szczęście, 14 minut udało mi się tego materiału mieć. Zjarzyłem się koło 20 minuty tego materiału, dlatego teraz jest przyspieszone. A że mi się nie chce za bardzo gadać i nie mam o czym za bardzo gadać, pożegnam się z wami w tym miejscu i cóż, może powiem wam po prostu, co się stanie. Będę szedł kawałek dalej, tam przez do końca, właśnie do końca tego, do końca pustyni, przez zimę i dojdę do dżungli i tam skończę odcinek. <laughs> Taki spoiler mały. A więc cóż, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie wiem, trzymajcie kciuki, żebym nie zginął. <laughs> Więc do zobaczenia, na razie. Cześć.